Jak podczas studiów zaoszczędziłem 320 tysięcy złotych? Było to prostsze, niż mogłoby się wydawać, ale po kolei. Wczoraj obroniłem magisterkę i co za tym idzie, skończył się pewien etap w moim życiu. Jak się więc domyślacie, jest to ostatni odcinek z serii Jak biedny student. Tym razem przeprowadzę was przez poszczególne etapy na mojej drodze jako studenta, który nie chciał być biedny, i wyjaśnię, na czym skupiałem się na każdym z nich, tak żeby przejść dalej. Pierwszy etap to załamanie. Punkt startowy nie był najlepszy. Nie za bardzo wiedziałem, co chciałem robić po skończeniu technikum elektronicznego, poza tym, że raczej nie chciałem się zajmować rzeczami związanymi z kabelkami, ani w ogóle technicznymi tematami. Niestety, czując, że warto iść za ciosem i być konsekwentnym, pisałem maturę typowo pod Politechnikę, rozszerzenia z matematyki, fizyki i angielskiego. Liczyłem, że ten ostatni będzie moim wybawieniem. Przez chwilę miałem okazję popracować jako lektor w szkole językowej i zrozumiałem, że bycie nauczycielem jest dla mnie atrakcyjne i ciekawe. Lubię przekazywać wiedzę i, co ciekawe, ludzie twierdzą, że faktycznie się czegoś ze mną uczą. Złożyłem więc papiery na filologię angielską z zamiarem zostania nauczycielem. Niestety bez rozszerzenia z polskiego moją jedyną opcją był Poznań, który na moje nieszczęście był wtedy numerem 1 w rankingach anglistyki i się nie dostałem. W drugiej turze zabrakło mi 0,1 punktu. Skończyłem więc na automatyce i robotyce, która nie była szczytem moich marzeń. Co gorsza, w wakacje po maturze przydarzyło mi się rozstanie, z którym średnio sobie radziłem. Finał był więc taki, że studia zaczynałem w słabym stanie psychicznym i raczej nie miałem w sobie za dużo motywacji. Marnowałem sporo czasu na filmy i seriale, przez co czułem się jeszcze gorzej. Zarabiałem w tamtym okresie mało, od 2 do 3 tysięcy, dorabiając sobie jedynie w weekendy. Co miesiąc byłem w stanie zaoszczędzić jedynie 200 czy 300 zł, ale szczerze mówiąc to zupełnie się tym nie przejmowałem i nie starałem się tego stanu rzeczy poprawić. Miałem też bardzo przeciętne wyniki na uczelni, co było dla mnie pewną odmianą, bo wcześniej zawsze miałem jedne z najlepszych ocen. Na początku studiów starałem się więc jakoś wyjść z tego wszystkiego i wrócić do normy. Spędzałem czas ze znajomymi, dużo chodziłem na siłownię i starałem się wrócić do czytania. Nie szło to jakoś dobrze i zajęło kilka miesięcy. Tutaj zaczyna się etap drugi, czyli chęci. Nazwałem go w ten sposób, bo poza chęciami za wiele wtedy nie miałem. Kiedy jednak doszedłem do siebie, zgłębianie tematu finansów osobistych i budowania bogactwa postawiłem sobie za misję. Punktem wyjścia była sytuacja, w której miałem małe zarobki i małe umiejętności, więc pierwszym krokiem była zamiana czasu na wiedzę. Szybko pochłaniałem książki o pieniądzach i filmiki na YouTube w tej tematyce. To jednak nie wszystko, bo najważniejsze jest oczywiście działanie. Już wcześniej chodziło mi po głowie, że nieruchomości mogą być fajnym narzędziem do budowania majątku i postanowiłem spróbować w nich swoich sił. Napisałem więc do doświadczonego inwestora z rynku nieruchomości z prośbą o przyjęcie do pracy. Pierwszy miesiąc przepracowałem za darmo, przechodząc jednak przeszkolenie w poszukiwaniu okazji inwestycyjnych, lektury do przeczytania, a także darmowy wstęp na szkolenie z inwestowania w nieruchomości. Wszystko to oczywiście dalsza zamiana czasu na wiedzę, która bardzo mi odpowiadała, bo przecież taki był mój cel.
Niedługo zostałem jednak zatrudniony naprawdę, a następnie wprowadzony w tajniki zarządzania najmem. Aby móc to wszystko pogodzić czasowo, tymczasowo zrezygnowałem z siłowni, ale za to miałem już pracę w tygodniu, a w weekendy dorabiałem udzielając korepetycji, co sprawiało, że moje zarobki wynosiły 4-5 tysięcy. Dodatkowo mogłem uczyć się inwestowania i zarządzania finansami od kogoś, kto był dużo dalej ode mnie na swojej finansowej drodze, co okazało się dużą wartością. Zamiast skupiać się na automatyce i robotyce, studiowałem więc podejście, nawyki i sposób myślenia mojego szefa oraz to, jak zarządza się małą firmą. Jako że poza najmem zajmowaliśmy się również prowadzeniem szkoleń z zakresu inwestowania w nieruchomości oraz marketingiem i budowaniem marki osobistej, podłapałem trochę tych tematów i szybko przypomniałem sobie o innym pomyśle, który chciałem wprowadzić w życie, czyli założeniu kanału na YouTube. Jako że w międzyczasie zdobyłem już sporo wiedzy i praktycznych doświadczeń z zakresu finansów osobistych i inwestowania, a znajomi często pytali mnie o wskazówki w tych sprawach, postanowiłem zająć się właśnie tym tematem. Mimo że pierwszy rok czy półtora kanał nie zarabiał nic, a wręcz przynosił straty, to dzięki pozytywnej marce pojawiły się jakieś pierwsze zewnętrzne współprace, z których pomocą udało mi się osiągnąć zarobki na poziomie 7-8 tysięcy złotych miesięcznie. Byłem wtedy bardzo uważny w kwestii wydatków, dzięki czemu znaczną większość środków oszczędzałem. Nie zdarzały mi się wtedy na przykład miesiące, w których wydatki zbliżałyby się chociażby do 2000 złotych. Dzięki temu każdego miesiąca byłem w stanie odłożyć kilka tysięcy złotych. W tym miejscu byłem już na etapie trzecim, czyli klatka. Cechowały go średnie zarobki i znaczące oszczędności. Gdybym chciał się dalej rozwijać w nieruchomościach, dobrym pomysłem byłoby inwestowanie w wiedzę, a więc zakup kursów, szkoleń czy mentoringów. Niestety, wiedziałem już, że nieruchomości interesują mnie bardziej jako aktywo inwestycyjne, a nie główne zajęcie. W firmie przestałem się też uczyć nowych przydatnych rzeczy, a praca w nieruchomościach miała coraz mniejszy sens. W takiej formie nie było tam też przestrzeni na rozwój finansowy, a inne zobowiązania, których się podejmowałem, okazywały się dużo bardziej opłacalne. Szczerze mówiąc, zasiedziałem się tam nie do końca wykorzystując swój potencjał. Oczywiście miało to wpływ na moje zaangażowanie w pracy i po niedługim czasie wszyscy doszliśmy do wniosku, że pora zakończyć naszą współpracę. Szukając następnego zajęcia chciałem wykorzystać swoje kompetencje i istniejące umiejętności, tak żeby nie budować od zera. Jako że jakoś w tym okresie broniłem inżynierki, rozważałem nawet zatrudnienie się w pracy związanej z automatyką i robotyką, ale finalnie odrzuciłem ofertę, którą dostałem i szukałem czegoś bliższego memu sercu. W międzyczasie nagrałem też pierwszy filmik z serii Jak biedny student, zdradzając, jak na pierwszym stopniu zaoszczędziłem 130 tysięcy złotych. Niedługo potem udało mi się zatrudnić w agencji zajmującej się YouTube'em dla przedsiębiorców z zagranicy, co było strzałem w dziesiątkę.
Zapisałem się też na studia informatyczne na Politechnice Łódzkiej, ale przez cały czas traktowałem je jako misję poboczną. Skupienie swoich wysiłków na pracy oraz rozwijaniu kanału okazało się bardzo dobrym pomysłem. Firma dynamicznie się rozwija, a ja miałem okazję zbudować fantastyczny zespół ambitnych ludzi i co ciekawe, duża część z nich trafiła do nas właśnie przez ten kanał. Nauczenie się zarządzania firmą wymagało oczywiście rozwinięcia wielu umiejętności, dzięki czemu dużo się uczyłem i nadal uczę. W tym miejscu zaczął się czwarty etap, czyli skalowanie. Na tym etapie moje zarobki i oszczędności są duże. Wykorzystuję więc część tych zasobów, aby odkupić trochę swojego czasu, na przykład korzystając z pomocy innych przy prowadzeniu kanału. Mimo że zaczynałem sam, to teraz współpracuję z montażystą, grafikiem i agencją Shortform Content i wszyscy oni sprawiają, że moje życie jest prostsze. Staram się też unikać prostych zadań, jak na przykład obowiązki domowe i tam, gdzie mogę, po prostu zlecam je komuś innemu. Moja uwaga jest skupiona na firmie, którą pomagam prowadzić oraz na tym kanale i uważam, że przy odrobinie szczęścia takie działania pozwolą mi wejść na kolejny level, chociaż życie lubi być przewrotne i zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Wniosek z całej tej mojej opowieści jest jednak taki, że aby mieć dużo oszczędności, najważniejsze nie jest inwestowanie czy nawet oszczędzanie, tylko nauczenie się, jak dużo zarabiać. Aby dowiedzieć się, jakie umiejętności pozwoliły mi zarabiać 20 tysięcy złotych miesięcznie, zapraszam tutaj.